Tatku? <laughs> Tak, pamiętam, nitka do kłów. Zadzwonię za sześć miesięcy. Buziaki, kocham cię! Mua, mua. Sześć miesięcy? Tak, wyjeżdża. Na Arktykę. Pół roku dzień, pół roku noc. No wiesz.
A, proszę bardzo, idzie jej królewska miau. Ściemka.
Och, witaj, królowo Draculoro!
Spokój, spokój, uciszcie się! Dziś będziemy kontynuować nasz wykład o historii potworów. To wasze straszy dziedzictwo. Podróż do nowego świata. Ląd Strach był przystankiem dla emigrujących potworów, które opuszczały swe domy z wielu powodów.
Miau. Pewnie dlatego, że przynosiły wstyd swoim gatunkom.
Albo wymyślały historię o tym, że są królowymi. Przestańcie mnie prześladować!
Draculora! Nie strasz, dopóki nie jesteś straszona! Idziesz do kozy!
Czy może się stać coś jeszcze gorszego?
Uwaga! Draculoro, masz się zgłosić do gabinetu dyrektora. Natychmiast!
Psia krew! No i kolejne kłopoty. Ach.